Dobry wieczór Państwu, Rafał Kacprzak, witam i zapraszam na informacje sportowe. Za nami inauguracja czwartej kolejki piłkarskiej PKO BP Ekstraklasy. W piątkowym hicie Legia Warszawa pokonała u siebie Piasta Gliwice. Niespodzianką zaś była porażka wicelidera tabeli Cracovii, która musiała uznać wyższość Stali Mielec. Ja w studio kompletnie nic nie słyszę, ani bumperu. Bezbłędny. Choć w pierwszej połowie Legia miała więcej z gry, to jeszcze nie była w stanie ukąsić gości, ale zrobiła to błyskawicznie po zmianie stron. W 47 minucie i po asyście nowego nabytku gospodarzy Makany Baku piłkę do siatki wpakował Ernest Muci. Nie minęło nawet 5 minut, a Legia podwyższyła prowadzenie, tym razem za sprawą trafienia Filipa Mladenowicza. Te dwie akcje okazały się przełomowe w spotkaniu, bowiem ostatecznie mecz przy Łazienkowskiej zakończył się wygraną Legii 2-0. Stołeczny zespół po czterech kolejkach zapisuje na koncie 7 punktów i jest coraz bliżej czołowych lokat. Piątkowy rozkład jazdy z Ekstraklasą natomiast rozpoczął się od nie lada niespodzianki, można by rzec, że nawet od sensacji. Niepokonana po trzech meczach Cracovia dała się ograć Stali Mielec 2-0. Gole dla gospodarzy strzelili Domański oraz Pestka, który zanotował trafienie samobójcze. Dzięki wygranej Stal Mielec ze 7 oczkami awansowała na trzecią lokatę, a Cracovia pozostała druga.
Cieszymy się chwilą. Wygraliśmy z liderem, który do tej pory nie stracił bramki. Myślę, że tak jak powiedziałem, cała drużyna zasługuje na pochwałę za realizację, zaangażowanie. Staraliśmy się grać wysokim pressingiem przy bardzo ciężkiej pogodzie, co było widać w drugiej połowie, że troszeczkę podnieśliśmy sił, dlatego wygraliśmy, cieszymy się i oby tak dalej.
No musimy niestety przyjąć gorycz porażki. Zdawałem sobie z tego sprawę, że to będzie bardzo ciężki mecz. Taki był, no ale niestety nie mieliśmy zbyt wielu atutów, żeby to spotkanie, szczególnie po czerwonej kartce, już przechylić na swoją korzyść, także przyjmujemy tą porażkę z pokorą i gramy dalej.
Nie lada niespodzianka również i dziś. W pierwszym sobotnim meczu Beniaminek Korona Kielce ograła na wyjeździe Lechię Gdańsk 1-0, notując drugie zwycięstwo z rzędu i awans na czwarte miejsce w tabeli. Bayern Monachium zdaje się nie tęsknić za Robertem Lewandowskim. Mistrz Niemiec w imponującym stylu rozpoczął nową kampanię Bundesligi. W pierwszej kolejce rozgrywek Bawarczycy pokonali Eintracht Frankfurt i to aż 6-1. Eintrachtowi aż 5 goli i co ciekawe, każdy z nich był autorstwa innego piłkarza. Na listę strzelców wpisali się Joshua Kimmich. Więcej emocji było zaś na inaugurację nowego sezonu francuskiej Ligę. Tam w pierwszym meczu Olympique Lyon podejmował u siebie Ajaccio. Obie drużyny kończyły potyczkę w dziesiątkę, a ostatecznie 2-1 wygrali gospodarze. 79. edycja Tour de Pologne przeszła już do historii. Triumfatorem polskiego święta kolarstwa został Ethan Hayter z drużyny Ineos Grenadiers. Dla Brytyjczyka to jak do tej pory największy sukces w karierze.
Ostatni etap Tour de Pologne zgodnie z tradycją, czyli z metą w Krakowie. Pierwsza część trasy pagórkowata, czyli dobra okazja dla uciekinierów. Druga część to już odcinek płaski, więc była to gratka dla sprinterów. Po niezwykle widowiskowym finiszu peletonu triumfatorem siódmego dnia rywalizacji został Francuz Arnaud Démare. Drugi był Olav Kooij, a podium uzupełnił Phil Bauhaus. Natomiast triumfatorem całego wyścigu został ten, który koszulkę lidera założył dzień wcześniej, czyli po szóstym etapie. Ethan Hayter z drużyny Ineos Grenadiers dowiózł prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Brytyjczyk odniósł tym samym swój największy sukces w karierze. Podium tegorocznego Tour de Pologne uzupełnili zaś Holender Thymen Arensman z drużyny Team DSM oraz Hiszpan Pello Bilbao z Bahrain Victorious. Najlepszym zespołem wyścigu zostali zaś zawodnicy wspomnianego już Ineos Grenadiers. Trwa rywalizacja podczas ósmej rundy rajdowych Mistrzostw Świata serii WRC. Kierowcy od 2 dni walczą o zwycięstwo w rajdzie Finlandii. Jak na razie po 14 z 22 etapów liderem klasyfikacji generalnej jest Estończyk Ott Tanak. Po piętach depczą mu zaś dwaj reprezentanci gospodarzy, Esapekka Lappi oraz dominator obecnego sezonu Kalle Rovanperä, który prowadzi w klasyfikacji Mistrzostw Świata i kroczy po swój życiowy sukces w WRC. O podium rajdu walczy Brytyjczyk Elfyn Evans, zaś już z ogromną stratą na dalszych pozycjach plasują się m.in. Belg Thierry Neuville czy też Japończyk Takamoto Katsuta. Rajd Finlandii zakończy się w niedzielę. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia.